Cześć! Mam na imię Martyna i w Clorce zajmuję się rekrutacją. Do tej pory było to naprawdę trudne. Jako że korzystamy z kilku portali aplikacyjnych, kandydatury są rozproszone pomiędzy poszczególnymi stronami bądź spływają do nas bezpośrednio na maila. Aby nic nam nie umknęło i wszystko było poukładane, kompletne dane przepisywane były ręcznie do naszej bazy. To było naprawdę frustrujące i czasochłonne. Kilka minut klikania na klawiaturze poświęcone jednemu kandydatowi to zdecydowanie za dużo. Uważam, że ten czas mogłam spożytkować produktywniej. Z całym zespołem Clorce doszliśmy do wniosku, iż posiadając tak wielofunkcyjne narzędzie, jakim jest Salesforce, należałoby zautomatyzować cały proces rekrutacyjny. Od teraz aplikacja sama zapisuje wszystkie kandydatury w systemie, gromadząc je w jednym miejscu. Pozwala mi to zaoszczędzić nawet do kilku dni pracy w ciągu miesiąca. Uwaga! I oto jest aplikacja rekrutacyjna. Zobaczcie sami. Zaczynamy od stworzenia stanowiska pracy w zakładce Positions. Wypełniamy klasyczne dane: nazwa stanowiska, przedział wynagrodzenia, obowiązki pracownika, wymagania i to, co my jesteśmy w stanie zaoferować. Następnie dodajemy konkretną ofertę pracy zawierającą informacje o starcie, o jej zakończeniu oraz informacje dotyczące firmy, a przede wszystkim wymagane umiejętności, które możemy wcześniej sformułować. Dodatkowo możemy dodać miejsce wykonywanej pracy. Wchodzimy w stworzoną ofertę pracy, generujemy link do odpowiednich portali aplikacyjnych. Widzimy teraz wygenerowany link, który możemy bezpośrednio umieścić na stronie aplikacyjnej.
O, oferta na dewelopera, podstawowe obowiązki, kwalifikacje. Aplikuj teraz. No i co my tu mamy? Podstawowy formularz to podstawowe dane. Poznań. Załącz CV, proszę bardzo. Aplikuj. Formularz został poprawnie wypełniony. Na Twój adres e-mail zostanie wysłany nowa wiadomość. Witamy. Aby przejść, OK. Zaawansowany. Jaka jest Twoja dyspozycyjność? Wybierz swoje umiejętności. API i Lightning Components. OK, aplikuj. Super, zaakceptowano. Czekam na dalsze informacje.
O! Widzę kandydaturę pana Kacpra Zielińskiego na stanowisko dewelopera. Czas mu się przyjrzeć. Jak widzimy, zostało załączone CV. Analizując kandydaturę pana Kacpra, stwierdzam, że jest to super kandydat. Powinniśmy go zatrudnić. O, hurra! Kacper jest razem z nami. Jak sami widzicie, cały ten proces jest bardzo szybki, prosty i przyjemny. Jeśli chcecie tak samo jak my zarządzać swoją rekrutacją i to za darmo, koniecznie odezwijcie się do nas. Jeśli masz wątpliwości, czy ta aplikacja jest dla Ciebie, pokaż ten filmik osobie odpowiadającej za rekrutację w Twojej firmie, bądź skontaktuj się ze mną, a ja odpowiem na wszelkie Twoje pytania. Jeśli jednak nie masz wątpliwości, zgłoś się do nas poprzez formularz.